Materiał, z którym masz najmilsze wspomnienia.
Otwarcie Areny Katowice.
Podcast z hokeistą G K S-u Katowice Grzegorzem Pasiutem.
Myślę, że Grażyna Bułka. To była energia, która zasiadła tutaj na kanapie.
To będzie, gdzie kupiłam żywą choinkę.
Jak ostatnio nagrywaliśmy lotnisko, to było w sumie fajne, śmieszne, pokazali nam miejsca, w których naprawdę nigdy nie byliśmy i raczej przeciętny człowiek tam nie wejdzie, więc to było już w ogóle fajne doświadczenie.
Ogół całych Mistrzostw Świata w siatkówce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Wyjazd do Warszawy, gdy z Grzesiem pojechaliśmy na ogłoszenie, kto zagra pana Kleksa.
To materiał z Karoliną Put. Karolina jest osobą niewidomą i jest równocześnie mistrzynią w układaniu kostki Rubika.
Z Grzegorzem siedzieliśmy długo po rozmowie, nawet tak długo, że pamiętam, że jeszcze jego syn dzwonił, że musi odebrać go już z treningu, bo właśnie się zakończył.
Gdy stanąłem przy Tomaszu Kocie, czułem się taki malutki, bo on jest taki wysoki.
Byłam na obcasach, w zamszowych butach, był środek lasu w Ochojcu, pełno błota i przesympatyczny pan Mirosław Leśniczy.
Pamiętam, jak poprosiłem Kamila Semeniuka o to, żeby zrobił sobie ze mną zdjęcie i podtrzymałem kawałek tego srebrnego medalu, który wtedy Polacy wywalczyli.
Dzielnica Katowic, w której serce bije Ci najmocniej.
Śródmieście, po prostu. Tu pracujemy najczęściej, tu powstało chyba najwięcej naszych materiałów.
Powiedziałabym Wełnowiec, bo tam mieszkam. Jest to do wycięcia, nie mogę mówić, gdzie mieszkam.
Piotrowice, Podlesie i Kostuchna to są moje dzielnice, stamtąd pochodzę, więc w sumie te trzy nie będę tutaj faworyzować jednej.
Wełnowiec, Józefowiec. To jest dzielnica, z którą, do której czuję więź, w której spędziłem do tej pory najlepsze lata mojego życia.
Oczywiście Bogucice, bo ja się tam wychowałam i, i dalej czuję, że to jest moja dzielnica.
Ligota, bo tam dużo spędziłem czasu. Na pewno Piotrowice, bo w szpitalu na Piotrowicach urodziła się moja córeczka Hania.
Nie byłbym oryginalny, gdybym powiedział, że jest to Nikiszowiec, e, więc dopowiem jeszcze, że zdecydowanie szybciej serce bije mi w Bogucicach, no a od niedawna też w Piotrowicach, gdzie urodził się mój mały synek.
Szopienice, tam gram w ping-ponga i chyba Bogucice.
I myślę, że Załęże, e, a dokładnie adres Gliwicka dwieście czternaście. Kocham piłkę nożną, tam jest Orlik, na którym przegrałem setki godzin i, i zawsze jak o tym miejscu myślę, to gdzieś na serduchu robi się cieplej.
Słyszysz portal w Katowicach kropka e u, myślisz?
Myślę rodzina.
Wielka przygoda.
Ludzie, przede wszystkim ludzie, fantastyczne spotkanie, fantastyczna energia.
Szef zawsze powtarza mi i to jak mantrę, że najważniejsi są na portalu ludzie.
Lokalne historie.
Multimedia.
Najlepszy portal multimedialny w regionie, po prostu.
Gdyby ktoś chciał zrobić serial o redakcji, to jakby się nazywał i kto mógłby cię zagrać?
No i ja się tak myślał o tym serialu i że się tak wymyślił, że to by mógł być serial y, animowany. Y, mógłby się nazywać na przykład y, Beboki z mikrofonami.
Chyba Kolegium?
Serial mógłby się nazywać po prostu Portal?
Smerfy.
<laughs> Bo jest jeden Papa Smurf.
W obiektywie.
To myślę, że byłoby coś między The Office i Na Sygnale.
To byłoby reality show, więc zagrałabym sama siebie.
Mój mąż zawsze powtarza, że Robert Talarczyk potrafi zrobić wszystko, więc może nie po warunkach, a po energii widziałabym w mojej roli Roberta Talarczyka.
Kto miałby mnie zagrać? Nie wiem, bardzo, bardzo lubię i jestem fanem świętej pamięci yy, Matthew Perry'ego, czyli Chandlera z, z Friendsów, więc może połączenie Chandlera, Chandlera i, i, i Rossa z Przyjaciół.
Mam w sobie dużo Chandlera z Przyjaciół z odrobiną Moniki, więc może coś takiego.
Za moja postać głos by podkładała pani Grażyna Bułka.
I wymyśliłem sobie i wymarzyłem nawet, że mógłby mnie zagrać Tom Cruise. Pomyślicie dlaczego? No bo to Mission Impossible, a kto może zagrać człowieka od Misji Niemożliwych?
Jennifer Lawrence, bo ma takie same świetne teksty jak ja oczywiście.
I zagrałabym się sama, <laughs> bo myślę, że to fajnie by wyglądało jako paradokument po prostu.
Postać z cyklu Ludzie w Katowicach, o której usłyszeć powinien każdy mieszkaniec.
Basia Flores, kolorowy ptak Katowic, mistrzyni świata z Acro Studio.
Taką postacią jest doktor Jolanta Wadowska-Król, świętej pamięci doktorka od Familoków.
Karolina Put, e, dziewczyna, która e, ma wielki talent do układania kostki Rubika, mimo że jest osobą niewidomą.
To byłby pan Bogdan, który robi domki z papieru, z kartonu.
Pan Józek, który składa origami.
Pani Dorota Warchoł. Niesamowita seniorka, ponad dziewięćdziesięcioletnia kobieta, która po korcie śmiga jak Iga Świątek.
Każdy mieszkaniec powinien przejrzeć wszystkie artykuły, jakie mamy w tym cyklu, bo tych ludzi, o których pisaliśmy, o których nagrywaliśmy, e, którzy są na naszym portalu w ramach cyklu Ludzie w Katowicach, jest po prostu bardzo, bardzo dużo.
Co chcesz powiedzieć czytelnikom portalu na te sto tysięcy obserwujących na Facebooku?
sto tysięcy to jest taka liczba, która trochę już się, mam wrażenie, w dzisiejszych czasach obiła nam o uszy, no bo za sto tysięcy możesz kupić przeciętny samochód w salonie, sto tysięcy ma średnio człowiek włosów na głowie, sto tysięcy kroków to dystans dwóch maratonów, czyli dystansu, który przemierzamy średnio miesięcznie w redakcji w pogoni za tematami. Ale jeżeli mówimy o stu tysiącach osób, no to jest to dosyć spory wynik, nawet bardzo spory wynik.
Zostańcie z nami, mamy Wam jeszcze bardzo, bardzo dużo do pokazania. Cieszymy się, że jesteście.
Obserwujcie nas dalej, bo naprawdę będą fajne i ciekawe historie, także stay tuned.
Czytelnikom portalu powiedziałbym, że bardzo się cieszę, że codziennie możemy przekazywać im tak wiele dobrych, pozytywnych, ciekawych informacji o Katowicach.
Dziękuję za te wspólne cztery lata i zdrowia dla Was, dla mnie też i kolejnych, kolejnych wspólnych lat.
Po prostu dziękuję. To jest tylko tyle i aż tyle, bo tak naprawdę bez Państwa nie byłoby nas. My tworzymy to dla Was, tworzymy po to, żebyście mogli widzieć, jak Katowice świetnie się rozwijają, jakim są fantastycznym miastem.
Dziękujemy za obserwację, zostańcie z nami, bo jeszcze wiele pokażemy.
Przede wszystkim Państwu dziękuję. Po drugie, mogę Państwa prosić, żebyście byli z nami, lajkowali, komentowali, obserwowali, krytykowali, skłaniali do dyskusji. No i obiecać, że będziemy swoją pracę wykonywać na sto procent.
Każdego dnia daje to ogromną przyjemność, że możemy przekazać Państwu cząstkę, zaledwie cząstkę e, tych świetnych informacji.